Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo proszę, pan poseł Konrad Berkowicz, Konfederacja, i proszę o założenie maseczki, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo,
Nie, proszę założyć maseczkę.
a pani? Pani też nie ma. To pani z lewicy teraz założy, da mi przykład. Pani z lewicy teraz założy, da mi...
Panie pośle, czas pan.
Ale pani też nie ma na nosie maseczki. Ale proszę założyć maseczkę, no. Ale pani założy? <laughs> To jest właśnie ta hipokryzja. Szanowni Państwo, znowu rząd tworzy ustawę, która ma nam pomóc przejść przez kryzys kolejny, tym razem kryzys w systemie bankowym. Tymczasem, jak mawiał Kisielewski, to nie kryzys, to rezultat. To rezultat waszej prowadzonej od dekad w Polsce i nie tylko w Polsce polityki gospodarczej, finansowej i monetarnej. System bankowy przede wszystkim nie jest prywatny, to wierutne kłamstwo, to jest system parapaństwowy. Banki nie są prywatne, to są takie pseudoprywatne odnogi wielkiego systemu państwowego. Banki służą systemom państwowym i systemy państwowe służą bankom. I dopóki system bankowy nie będzie prawdziwie prywatny, dopóki system finansowy będzie opierał się na pieniądzu fiducjarnym, na pieniądzu bez pokrycia, choćby w złocie, dopóki ten pieniądz będzie pustym pieniądzem, który można dowolnie drukować, obkładając obywateli podatkiem w formie inflacji, dopóki będziecie zaburzać naturalny mechanizm popytu i podaży w systemie finansowym, tak jak to na przykład stało się w Stanach Zjednoczonych. Wielki kryzys w systemie finansowym związany z nieruchomościami, związany z kredytami na nieruchomości, z bańką nieruchomościową. Przecież to był strzelisty przykład, jak doprowadza się do kryzysu, zaburzając mechanizm popytu i podaży, kiedy to amerykański fundusz płacił za to, że udzielało się kredytów osobom, którym normalnie żaden bank kredytu by nie udzielił, bo ryzyko było zbyt duże. I dopóki to się nie zmieni, dopóki nie wrócimy do normalności finansowej i wolnego rynku, dopóty będziecie bohatersko walczyć kolejne kadencje, kolejne lata z problemami, które nie istnieją w normalnym systemie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Paulina Hennig-Kloska, Polska 2000.